To jest 14:30 w poniedziałek. Agnieszka Górniakowska. Dzień dobry. Zaczynamy. Wygrani i przegrani pierwszej tury.
Wszystko skończy się naszym wspólnym zwycięstwem.
Jestem przekonany, że wygra cała Polska.
Wybór Rumunii.
Aș vrea să-l felicit pe
Chciałbym pogratulować mojemu przeciwnikowi Nicușorowi Danowi.
Zwyciężyła wspólnota Rumunów, która chce głębokich zmian w państwie.
Szybko i dyskretnie testy na HIV.
Będzie dostępny w każdej poradni POZ.
Zakażenie wykryte późno jest trudniejsze do leczenia.
To było błyskawiczne liczenie głosów. Państwowa Komisja Wyborcza podała ostateczne wyniki pierwszej tury wyborów prezydenckich. Zwycięzcą został Rafał Trzaskowski, który uzyskał 31,36% głosów, wyprzedzając Karola Nawrockiego o niespełna 2 punkty procentowe. Na podium znalazł się jeszcze Sławomir Mentzen z niemal 15% poparciem. Szczegóły tych liczb już teraz od Adama Kisiołka. Adamie, miało być na żyletki, no i faktycznie jest na żyletki.
No wszystko zależy od tego, gdzie przyłożyć ucho, ponieważ ta różnica między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim wynosi zaledwie 1,82.